Dzień dobry. Oj, przepraszam. Dzień dobry. Proszę pana, niech pan stanie.
Co jest?
Proszę pana, niech pan stanie.
Co jest, kurwa?
Proszę pana, dobrze się pan czuje?
Jak najbardziej.
Proszę pana, bo zauważyłem na drzwiach, że tam jest napisane tam jest, że pan jest kim?
Czego pan chce?
Pracodawcą pan jest. Tak, pan jest pracodawcą, tak czy nie?
Przecież dobrze, że żul przeczytał. Jestem pracodawcą.
I jest taka sprawa.
No, co pan potrafi i gdzie by pan chciał pracować?
Ale już konkrety, tak? Nie chce pan moich tych doświadczeń jakichś tam, wiesz, pan, no, świadectw.
No gadaj, żulu, co ty umiesz?
Ja nie jestem żulem, ale dobra.
Gówno mnie to obchodzi, debilu, mów.
No tak, chciałbym pracować w jakiejś fajnej pracy. Fajnej pracy jakiejś.
Mhm.
No tak, jakiejś fajnej takiej, że mało się narobić, a dużo zarobić.
Kurde, też bym tak chciał.
A nie ma takiej pan?
Zobaczę, czy mam, no nie obiecuję.
Niech pan zobaczy.
No to proszę postawić.
A kiedyś malowałem okna malowałem farbą jeszcze po szybach, jaki głupi byłem, ale mój stary powiedział, że kurwa framugi muszę malować, a nie kurwa szyby. Ale to tak poza tym. O, przepraszam, takie odruchy bezwarunkowe. O mamo, oj, przepraszam, no.
Kurwa, zjebie, uspokój się. Co do pańskiej kwalifikacji, ja bardzo gratuluję inteligencji.
Po mamusi.
Zobaczę. Gratuluję matki. Zobaczę, czy mamy tutaj coś takiego odpowiedniego.
Ale wie pan co, ja tak pomyślałem, że najpierw dla mojego braciszka bym znalazł pracę, on jest strasznie elokwentny, jaki rozmowny jest. Tak, czy wie pan? On jest taki śmiech, a ile miał dziewczyn, zmieniał co chwilę.
Dawaj gnoja, co będzie stał przed drzwiami?
Ale ja panu powiem jeszcze jedno, że zmieniał dziewczyny jak rękawiczki, kurwa, ale on ma branie. Ślimcuś, Ślimcuś.
Ja tak zmieniam żony.
Aha.
Dawaj gnoja.
Ślimcuś, chodź tu, Ślimcuś. Chodź, Ślimcuś. Ślimcuś, chodź. Ślimcuś, chodź tu, siadaj obok mnie, siadaj. Ślimcuś, przywitaj się z panem.
O kurwa, ale rodzinka. Siema.
Ty Ślimcuś.
Wódeczki?
Ślimcuś na razie nie chce. Nie chcę, nie chcę. Ślimcuś się pyta, czy ma pan dla niego jakąś pracę.
No co pan, panie
O, Przepraszam.
Kurwa zjebie.
Ślimcuś, nie denerwuj się. Przecież wiesz o tym, że ja mam takie odruchy bezwarunkowe, wiesz.
No to co pan, panie Simciuś,
Ślimcuś!
panie Yeti.
Proszę tak do niego nie mówić, bo się wtedy lekko denerwuję.
Ja też się denerwuję, bo nie mogę tego wymówić imienia.
Ślimcuś! Tak, no, Ślimcuś. O. I słucha pan.
No to co pan, proszę pana, umie, potrafi i gdzie by pan chciał pracować?
Ślimcuś chciałby znaleźć jakąś dobrą, płatną pracę. Najlepiej, żeby była tam miła atmosfera. Znajdzie się coś takiego? Ślimcuś, ja nie mam chrupków przy sobie.
Zobaczę. Tam są chrupki. No zobaczę, proszę pana.
Poczęstuj się paluszkiem, poczęstuj się, Ślimcuś, poczęstuj się.
No, a co pan...
Nie chcesz?
A co, proszę pana, pan umie?
Ha, on umie to samo co ja, malować, ale chciałby pracować jako leśniczy.
A bardzo fajny moment, tylko muszę coś znaleźć. Jest. Bardzo fajna praca, proszę pana. Sam pracowałem jako leśniczy jakiś czas. Spotkałem bardzo miłe nimfy leśne na terenie.
Proszę pana, jest taka sprawa, bo Ślimcusiowi się chce siku.
Tak? Co? No idzie się wysikać, to kurde debil jeden, no.
Ale ma pan tutaj?
No jest tu kibel, przecież jest napisane na tych pierdolonych drzwiach. Nie umie czy on czytać nie umie?
Ślimcuś, Ślimcuś, idź się wysikać, idź się wysikać. Jak ci się chce, to idź się wysikać. On zawsze tak głośno warczy, jak mu się chce sikać strasznie. I już jest. Już? Wylałeś się, Ślimcuś?
To panie, proszę pana, no chyba mamy tutaj posadę leśniczego.
No. Ślimcuś się pyta, ile to będzie trwać, bo mu się chce kupę teraz.
To kurwa strach gacie, debilu jeden. W lesie chcesz pracować, a pół godziny nie wytrzymasz?
Ślimcuś, lubisz mnie? A, to dobrze, ja też cię lubię. Mój Ślimcuś. Ej, Ślimcuś, a o czym teraz myślisz? O seksie, ty zbereźniku jeden, ty. Ty zbereźniku.
A co bardzo dobrze się składa.
Nie no. O co? O co chodzi?
Mamy tutaj wolny wakat na stanowiska filmów porno... na aktora w branży filmów pornograficznych.
Ślimcuś mówi, że to jest interesujące, niech pan kontynuuje.
Reflektowałby pan?
Ślimcuś, gdzie idziesz?
Nie, to nie, sam się zatrudnię.
Chyba Ślimcuś się obraził, no. A niech pan kontynuuje.
A pan co by na to powiedział?
Nie wiem, ja bym mógł prowadzić jakąś browarnię.
Jeszcze proponowałbym tam do branży filmowej, tylko jest też drobna wada tego.
Jaka?
Taka, że to jest dział dla... To jest...
No, Ślimcuś! Ała! Ślimcuś, nie bij! Ała! Ślimcuś, co ci zrobiłem?
Co chce pan dla... A. Proszę bardzo, uprzejmie, szanownego pana. To <coughs> reflektowałby pan na stanowisko w tych filmach? No. Gratuluję, tylko jest jedna wada tego. Wada jest taka, że to jest dział filmów gejowskich. Dalej pan reflektuje. Ale jest też stanowisko operatora w filmach lesbijskich. No to napijmy się jeszcze, zapomyśleć. Moment, moment. No to proszę pana, życzę sukcesów w branży zawodowej. Proszę nie zapominać o pracodawcy i przesłać jakieś fajniejsze filmiki, a najlepiej dziewczyny. No to spieprzaj gnoju.